Czy tam, gdzie mieszkasz, również spadł biały puch? U mnie pogoda dość mroźna, ale za to jak to wszystko pięknie wygląda... Chyba pójdę na sanki. A skoro jest śnieg, to znaczy, że święta tuż, tuż. A czy istnieje na YouTubie ktoś bardziej doświadczony i kompetentny? Ktoś na tyle odpowiedzialny, by stworzyć świąteczny, zabawkowy poradnik zakupowy? Nie ma! W sensie jest. O tutaj. Paweł Malinowski, zapraszam na świąteczny poradnik zakupowy. Jeśli film Ci się spodoba, pamiętaj o łapce i subie. Zaczynajmy. Ile tutaj rzeczy jest, ojojoj. Niektóre już gościły na moim kanale, inne to zupełne, zupełne nowości. Za chwilę się im wszystkim przyjrzymy z bliska i je omówimy, ale najpierw... Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Shopee. Shopee to platforma zakupowa online, na której trwa obecnie kampania dwanaście dwanaście Świąteczne Mega Okazje, podczas której codziennie macie szansę na zgarnięcie do minus sto dwadzieścia procent cashback w monetach Shopee oraz darmową dostawę. Święta to nie tylko prezenty, dekoracje i jedzenie, chociaż te trzy rzeczy też możecie zamówić na Shopee, to również choinka, przy której wszyscy razem spędzamy ten dzień i choinkę również możecie kupić na Shopee i to w mega niskich cenach. Zachęcam Was do wypróbowania Shopee, a dla nowych użytkowników mam kod. Dzięki niemu dostaniecie minus piętnaście złotych przy zakupach za minimum szesnaście złotych. Życzę wszystkim udanych zakupów i świetnej zabawy podczas dekorowania choinki. Na początek Treasure X Minecraft, czyli coś, co moim widzom w ostatnim czasie niesamowicie przypadło do gustu. Jest to świetna opcja nie tylko dla osób, które grają w Minecraft, a radość z zabawy odbywa się na kilku poziomach, bo najpierw trzeba otworzyć i dostać się do zabawki, a wcale nie jest to takie proste. Następnie oczyścić ją i złożyć, a następnie może służyć jako ozdoba lub jako figurka do zabawy. Stali bywalcy mojego kanału na pewno znają Barbie Color Reveal, ale tej serii jeszcze u siebie nie otwierałem. Otwierała ją Martyna i jest niesamowita, bo w dużym zestawie, poza tym, że mamy lalkę, którą oczywiście otwieramy, to jest też niesamowita nowość, czyli zestaw do własnoręcznego D I Y robienia ciuszków dla lalki Barbie właśnie. Linki do Shopee oraz do otwierania całego produktu znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Dostępne są tuby pojedyncze lub taki niesamowity zestaw kreatywny. Oczywiście tej zabawki nie mogło zabraknąć w zestawieniu. Jest to moja lalka i przyznam szczerze, że jak szukałem zabawek do odcinka i wpisałem w wyszukiwarkę Paweł Malinowski, to byłem w szoku, ile moich lalek wyskoczyło. Oczywiście były tam również lalki Martyny Zabawy, dostępne we wszystkich wariantach. To przecież dobitny dowód na to, że na Shopee jest wszystko, czego potrzeba. Tutaj dwie propozycje kalendarzy adwentowych z firmy Schleich z figurkami koników dla dziewczyny na przykład i dinozaurów dla chłopaka, albo odwrotnie oczywiście. Figurki cechuje bardzo dobra jakość wykonania i jeśli znasz kogoś, kto kolekcjonuje figurki zwierząt, bardzo możliwe, że pochodzą one właśnie z tej firmy. Napisz w komentarzu, który kalendarz otworzyć pierwszy, czy dinozaurowy, czy konikowy.
Smashers Dino Island, czyli coś, co niedługo pojawi się na moim kanale, ale już teraz mogę zagwarantować świetną zabawę, ponieważ dowiadywałem się, co jest w środku. Teraz coś dla samochodziarzy, czyli tuba Hot Wheels Color Reveal. W środku znajdują się dwa samochody, z których najpierw musimy zmyć farbę, a następnie możemy nimi oczywiście jeździć, ale możemy również je umieścić w ciepłej i zimnej wodzie, aby zmieniały swoje właściwości. Przyznać się bez bicia, kto kolekcjonował samochody Hot Wheels w młodości? Teraz powrót do przeszłości, bo znalazłem na Shopee coś, co robiło i nadal będzie robić szał. Cutetitos Carnivalito. W takim jednym opakowaniu znajduje się jeden z dziesięciu zwierzątek mega mięciutkich, które można przytulać, a na dodatek pięknie, słodko pachnie. Naprawdę ich zapachy były niesamowite z tego co pamiętam, a pamięć mam dość dobrą. I naprawdę seria Cutetitos robiła ogromny szał i myślę, że nadal będzie robiła, tak jak już powiedziałem. Wszystkie prezentowane i omawiane produkty pochodzą z Shopee i przybyły one od lokalnych dostawców, więc czas dostawy jest giga szybki, zwykle dwa dni. Jeśli też tak chcesz, to wyszukując produkty zaznacz checkbox wysyłane z Polski, a linki do wszystkich zabawek z poradnika znajdują się w opisie pod filmem. Pewnie wielu z was zastanawiało się, gdzie są Lego, gdzie są Lego, a no tutaj są. Kalendarz adwentowy Lego City oraz kalendarz Harry Potter i są tutaj oczywiście minifigurki oraz klocuchy i <laughs> nawet święty Mikołaj się tutaj znalazł. W przeszłości otwierałem oczywiście inne roczniki tych kalendarzy, no i w tym roku nie mogło być inaczej, więc niebawem ujrzycie je na kanale. Wróćmy jeszcze na chwilę do Barbie, bo ich najnowsza seria Barbie Cutie Reveal podbiła nawet moje serce. Są to lalki w przebraniu zwierzątek. Na kanale otwierałem oczywiście poprzednie serie tychże Barbioszek Cutie Reveal i spójrzcie, wybrałem panią reniferową, no bo mamy święta, tak? Każda seria ma cztery zwierzątka do wyboru, a w tubie oprócz lalki w przebraniu znajdziemy oczywiście saszetki niespodzianki zawierające normalne ubranka dla tej lalki. Normalne w sensie codzienne, nie żeby kostium renifera był nienormalny, okej? Mimo tego, że hype na lalki L O L Surprise powoli się kończy, to jeśli osoba, której chcesz kupić prezent, mówiła w ostatnim czasie coś L O L Surprise albo LOL O M G, to znaczy, że będzie to świetny prezent. Ja przez cały okres nagrywania filmów na YouTubie nagrałem naprawdę wiele serii lalek LOL i wiem, że nadal mają dużą rzeszę fanów. Jeśli mam rację, to piszcie w komentarzach L O L Surprise. Ja na potrzeby odcinka wybrałem Lady Divę z jednej z najnowszych serii. O, patrzcie jak wam macha. Uuu, macham wam! Wróćmy jeszcze na chwilę do Lego, bo zestawy Lego Super Mario cieszą się teraz ogromną popularnością i jest ich cała masa, więc jest w czym wybierać. Ja akurat mam tutaj ten, ale na Shopee widziałem, że są Wszystkie. I seria Lego Mario to nie są po prostu klocki do składania, bo jest to również zabawka interaktywna, a o co dokładnie w tym chodzi, to możecie zobaczyć na filmie, gdzie bawiłem się tym z Martyną. I zanim pokażę największe opakowanie dzisiejszego odcinka, zerknijmy sobie na najmniejsze, czyli Super Things! Ktoś, kto śledzi mój kanał, wie, jak bardzo kocham Super Thingsy. Występują one w wielu, wielu seriach, w różnych rozmiarach. Są figurki, pojazdy, małe gumowe figurki w saszetkach niespodziankach, a nawet ostatnio otwierałem ogromne figurki z dinozaurami. Ohoj, więc jest w czym wybierać. Tak więc wszyscy fani Super Things, napiszmy teraz w komentarzu Super Things. Jeśli dla kogoś to rozmiar prezentu jest wyznacznikiem jego fajności, to ogromna spluwa z Fortnite będzie właśnie dla takiej osoby. Karabin poza funkcją strzelania, oczywiście bezpiecznymi, piankowymi strzałkami, będzie świetną ozdobą pokoju każdego, kto uwielbia grę Fortnite. Oczywiście repliki występują także w innych wariantach, nie tylko tych znanych z gry Fortnite, lecz przy ich zakupie pamiętajcie, baterie nie są dołączane, więc najlepiej wrzucić je do koszyka od razu z zakupem, aby w święta nie było zdziwienia. Polecam zarejestrować się na Shopee z linku pod filmem i skorzystać z dwanaście dwanaście świątecznych mega okazji na Shopee oraz możliwość uzyskania do minus sto dwadzieścia procent cashback w monetach Shopee. A jeśli jeszcze nie masz choinki, to sprawdź ofertę Shopee i pamiętaj o moim kodzie, by oszczędzić jeszcze więcej. Mój kod promocyjny wpisujecie o tutaj. Do dwunastego grudnia trwają świąteczne mega okazje na Shopee. Pobierz aplikację teraz i kupuj online.
Cashback w monetach.